Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Malgorzata Zachorowska. W imieniu własnym oraz klubu CIO mam ogromną przyjemność zaprosić Państwa na warsztat, który odbędzie się 5 czerwca. Ten warsztat, jego agenda powstała w odpowiedzi na Państwa zapotrzebowanie, na Państwa pytania, na problemy, z którymi dzisiaj jako szefowie CIO mierzycie się w swoich korporacjach, przedsiębiorstwach, w których pracujecie. W czasie warsztatu będziemy rozmawiać o tym, jak wygląda rynek pracy w branży IT, czym charakteryzują się pokolenia, które na rynku pracy dzisiaj funkcjonują, jakie mają oczekiwania w stosunku do swoich przełożonych i w stosunku do swoich pracodawców. Będziemy pracować na Państwa studiach przypadków, na Państwa case'ach, na Państwa zapytaniach i będziemy zastanawiać się, jakie motywatory finansowe i niefinansowe powodują, że to zaangażowanie w dziale IT może wzrosnąć. Co macie Państwo w dyspozycji jako szefowie CIO? Czym możecie motywować zarówno specjalistów, informatyków, jak i menedżerów w dziale IT? Na koniec warsztatu będziemy również rozmawiać o czymś, co na pewno Państwo słyszeliście tę terminologię, High Performance Team, jak budować zespół IT, który ma wysoką efektywność i jak tę wysoką efektywność utrzymać, oraz o tym, jaka jest rola szefa CIO w budowie High Performance Team. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie jeszcze raz, 5 czerwca, wkrótce na stronie klubu CIO będziecie Państwo mogli zobaczyć szczegółową agendę tego wydarzenia.